Dolny Śląsk. Pierwszy przystanek przed Wrocławiem. Tak zaczyna się wycieczka na Dolny Śląsk. Witaj w Wrocławiu. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, być może uda się dobrze, dob-, dobre zwiedzanie. To jest Sky Tower, chyba tak to się nazywa, ze słyszenia wiem na razie. Tutaj w tej chwili zaparkowałem, a w tym bloku mieszka mój bratanek, który mnie na chwilę ugości i będzie przewodnikiem. Wycieczka może być bardzo ciekawa. Rodowity wrocławianin. No Wrocław. Wojtuś tu mówi, że takie galerie są nowe, tramwaje mają niebieskie, tak jak w Krakowie, tylko granatowe. No ale popatrzcie, jaka fajna kolej. No w Krakowie podobne jest na Grzegórzkach. Taka jest taka ta kolejowa, która jest w przebudowie.
Szkoda, że nie chwilę wcześniej jak tramwaj.
W Wrocławiu. Idzie tam jakiś gość, jegomość, a to jest nasz przewodnik wrocławianin.
Opera, Filharmonia tam w tle.
Ta czerwona.
No, no. I hotel Monopol.
I tu. Proszę panią, czy jest jakiś wypiek, który jest charakterystyczny, że tylko we Wrocławiu się go kupi?
O nie wiem, nasze pączki, ale czy...
Bo ja przy-, pani się domyśla, że jestem przyjezdny i mam takie pytanie.
Dziękuję.
W Krakowie na przykład są zawsze precle.
Tak.
Wie pani, a tutaj?
A u nas nie wiem, naprawdę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Podszedłem panią. Ale pączki są naprawdę wrocławskie. Kawiarnia Bohema. Fajnie. A proszę mi powiedzieć, kościół jest, czy katedra, czy co to jest?
Ja nie kojarzę nawet czegoś takiego.
Nie?
Z czego Wrocław słynie? Z Meneli. I, i z niedziałającego M P K.
Teraz się...
To są chałupy?
Helping.
Wojtek, to co to jest?
No ratusz.
To jest rat. A czy ty wiesz, co tu się dzieje tak yy, wieczorami? Jakieś życie rozrywkowe, na przykład oprócz ogródków, to są jakieś kluby jazzowe, jakieś...
Tak, ale to jeszcze pozamykane wszystko.
Okej. Ale gdzie to by było? Jest jakaś ulica? Czy to, to w różnych miejscach może?
W różnych miejscach. To jest.
Tam jest fajny budynek, ten, ten żółty taki do szpica, nie? Patrz jak okno tam pod samym dachem. A ty pracowałeś w rynku gdzieś kiedyś?
Tu, w tym. W tym, w tym dziadostwie.
A, w gastronomii pracowałeś. Ale jako kelner? Nie.
Nie, nie.
Przy produkcji tych słodyczy. A, mówi, mówi, że w tym dziadostwie, czyli nie bardzo się chce wspominać.
Nie, dziadostwo.
Co to znaczy ulica Więzienna?
No tak się nazywa.
A, tam też są jakieś ogródki, to pójdziemy tam jeszcze. I czyli ten rynek jest, ten kwadrat cały to jest rynek i na środku rynku stoi kwadrat kamienicy. Tak to jest? Ten. No to teraz widzę. Jak? Mały?
Cały.
A cały. Czyli on jest taki duży, a na środku stoi kwadrat kamienic, a ja się zgubiłem, gdzie jest ten ratusz. Tam, nie? Po lewo.
Tam.
Mhm. Dwie kamieniczki, Jaś i Małgosia. O.
Krętymi schodami można wejść na wieżę kościoła Świętej Elżbiety. Bilet kosztuje dziesięć złotych. Wieża widokowa podobno się długo, długo, długo wychodzi. Wojtek! Ale powiedz mi, poza tym rynkiem, poza tym ścisłym centrum, jak się kawałek odejdzie, to są jeszcze takie zabytkowe jakieś rejony, czy potem się kończy to niedaleko i...
No pewnie, wokół rynku jeszcze masz dużo.
Aha, mieliśmy iść nad Odrę. To tam pójdziemy, no to jeszcze trzeba coś zobaczyć, bo na razie ta, to ścisłe centrum, no i takie.
Do katedry jeszcze.
Dobra, będziemy szli.